Witam na wirtualnych ligach. Rywalizacja nabiera rumieńców, coraz bliżej koniec sezonu. W Anglii stają naprzeciw siebie Aston Villa i Newcastle, druga i czwarta drużyna ligowej stawki. Rywale warszawskiej Legii z Ligi Konferencji znów poważnie aspirują do Europy, ale tym razem już do samej Ligi Mistrzów. Sroki idą jak burza i mają na szpicy niezawodnego Isaka, ale to gospodarze pierwsi zaskakują. W 20 minucie Bailey wykorzystał ogrom wolnej przestrzeni i indywidualnie zrealizował całą akcję. Po chwili jego wyczyn z drugiej strony próbował powtórzyć Diaby, tym razem bramkarz był górą. Po rzucie rożnym wybitą piłkę zgarnął Pau Torres. Dośrodkowanie w szesnastkę Watkins przyjął Dubrawkę, przymurowało do linii i to był błąd. Ależ napastnik gospodarzy się tutaj zabawił, wręcz ośmieszył kryjącego go Danka i golkipera Srok. W Birmingham jest już 2-0. Nie należało skreślać Aston Villi przed tym meczem, ale kto by pomyślał, że przeciwko wiceliderowi przyjdzie im grać tak łatwo. W 39 minucie Watkins miał na koncie drugą bramkę i na tablicy pokazał się wynik 3-0. I na to wreszcie odpowiada Aleksander Isak. Szwed jeszcze przed przerwą wykorzystał pierwszą szansę, jaka się nadarzyła i trafił dla gości. To jest Anglia, proszę Państwa, takiej piłki potrzebujemy. Co przyniesie druga połowa? Nie dało się nad tym zastanowić nawet symboliczne 5 minut, bo oto Anderson strzela bramkę kontaktową. Kto myślał, że to już jest po wszystkim, ten mocno się przeliczył. W 64 minucie Isak groźnie ruszył w stronę bramki Martineza, ale Konsa dobrze go przyblokował i piłka spokojnie wpadła w koszyczek Emiliano. Po chwili wreszcie zagrozili gospodarze. Rogers strzelał z ostrego kąta, Dubrawka bronił, Kraft ryzykownie, ale wyjaśnił sytuację. To już ostatnie minuty. Barnes pędzi lewą stroną i być może będzie to piłka meczowa. Musiał kończyć akcję sam, ale nie ma gola. Jeszcze po rzucie rożnym z dystansu próbował Hall. Martinez nie dał się pokonać i wybronił Aston Villi tę wygraną. Wcale nie musiało być nerwowo, ale trzeba powiedzieć, że zobaczyliśmy tu kawał widowiska. Lider tymczasem podejmował u siebie Tottenham. Mecz był wyrównany, trzymał w napięciu, ale goli nie było. Wreszcie w 90. minucie Heung-min Son trafił dla Tottenhamu, ale nie mówię, że w ostatniej akcji, bo tak się tylko wydawało. The Blues w ciągu kilkudziesięciu sekund zdążyli wyrównać. Raheem Sterling uratował punkt. Manchester City mógł w tej sytuacji postawić się w bardzo komfortowym położeniu, a tymczasem dał się zaskoczyć Bournemouth na własnym terenie. Za czołową czwórką Wolverhampton wymęczył zwycięstwo na Old Trafford. Ta ekipa na dobre rozgościła się w górze tabeli. Powodów do permanentnego zadowolenia dalej nie mają w tym sezonie fani Liverpoolu i Arsenalu. Ci pierwsi, nim upłynął pierwszy kwadrans gry, przegrywali 0-2 z Crystal Palace. Kanonierom zaś, choć prowadzili, w ostatniej akcji światło zgasił Origi. Czerwona latarnia odczuwa niedosyt, również prowadziła, ale nie dała rady pokonać Luton. Tymczasem zarówno Sheffield, jak i Brentford odnieśli ważne zwycięstwa. West Ham powtórzył historię z jesieni, w zasadzie z jeszcze gorszym skutkiem.
bo dwukrotnie prowadził z Brighton, a mimo to po końcowym gwizdku to mewy mogły się cieszyć. Mistrzowie Anglii doścignęli Newcastle, ale jednocześnie przewaga Chelsea na szczycie wzrosła do 7 oczek. Liverpool mimo porażki z Orłami pozostał na 7. miejscu. Na dole wciąż niesamowity ścisk, ale ostatnie Burnley pierwszą drużyną bez matematycznych szans na tytuł. Isak z jednym golem straty do Haalanda, zaś na najniższym stopniu podium ex aequo Watkins i Son. Asy z jesieni, Gakpo i Alvarez już dawno osunęli się w dół. Analogicznie w Italii na teren czwartej drużyny przyjeżdża druga. Fiorentina mierzy się z Lazio. Pierwsza okazja należy do Fioli. Belotti wypuszczony długim podaniem z linii środkowej. Włoch zszedł do środka, ustawił się do strzału lewą nogą i ależ huknął! Co za bramka! Andrea Belotti! We Florencji istna magia od samego początku. Biancocelestim jednak humory raczej nie dopisują, ale przez całą pierwszą połowę nie zrobili w zasadzie nic, by uległo to zmianie. Wreszcie Fiorentina postanowiła postraszyć wicelidera. Artur strzelał zza pola karnego, ale tym razem górą Provedel. Pierwszy celny strzał goście oddali dopiero w 70. minucie. To była ta próba Cataldiego. Lazio konsekwentnie uciekało się do strzałów z dystansu. Było to jakieś rozwiązanie, skoro rywal skutecznie blokował dostęp do pola karnego, ale wreszcie po niezbyt udanym wznowieniu z piątki znalazł się sposób. Szybkie kilka podań i Immobile otwiera drogę do bramki Zaccagniemu. Pomocnik trafia i ratuje Lazio punkt. Nie wyglądali na boisku najlepiej, ale grali do końca. To należy zdecydowanie docenić. Efekt jednak z tego marny, tylko podział punktów. Inter-Atalanta to prawdopodobnie najlepszy mecz na 0-0, jaki kiedykolwiek widziano. To, co między słupkami bramki Ladei wyczyniał Carnesecchi, to wręcz nieprawdopodobne. Raz za razem było groźnie, goście też mieli swoje okazje, ale ostatecznie nic nie wpadło. Niestworzone rzeczy wyprawiał również Osimhen. Nigeryjczyk w Genui strzelił wszystkie 5 goli dla mistrzów Włoch, z czego 4 już w pierwszej połowie. W porę przebudził się jednak Duvan Zapata. Kolumbijczyk ustrzelił dublet na terenie lokalnego rywala, Derby della Mole, tym razem dla Torino. Miało miejsce kolejne starcie drużyn walczących o 7. miejsce i znów dla Udinese skończyło się tak samo, wynikiem 0-3. Cagliari skromnie wygrało z ostatnią Monzą, zaś spośród dwóch pozostałych drużyn spod kreski lepsze Frosinone. Przyjrzyjmy się teraz wyczynom Polaków. Szymon Żurkowski trafił dla Empoli, jednak z południa do Toskanii finalnie pojechał tylko jeden punkt. Łukasz Skorupski obronił rzut karny w Weronie, ale Bolonia ostatecznie to spotkanie przegrała. Ismael Bennacer ma swojego pierwszego gola w sezonie. Algierczyk w końcówce zapewnił Milanowi wygraną z Sassuolo. Tym samym Rossoneri zostali największym beneficjentem tej kolejki. Nie pokazali wiele, a i tak zarówno doskoczyli nieco do podium, jak i uciekli Fiorentinie oraz Juve. Napoli w tym sezonie jest taką torpedą, że już teraz połowa ligi nie ma szans ich zdetronizować. Roma siódma, jeśli chodzi o kwestię spadku, Frosinone jeszcze się nie wykreśla. Duvan w porę zareagował i choć Osimhen strzelił w tej kolejce 5 goli, tylko wyrównał się z napastnikiem Torino. Obaj na razie mogą przestać się obawiać Thurama, ale walka o tytuł króla strzelców na pewno jeszcze długo pozostanie zacięta.
W ligę zapowiadało się kilka hitów. Bliżej przyjrzymy się wizycie PSG w Nicei. Lider przed tygodniem rozniósł Lens. Zdaje się, że nikt nie jest dla nich straszny i widać to od razu. Już w piątej minucie Mbappé pędził sam na sam, ale Marcin Bułka nie dopuścił do straty gola. Gospodarze poczuli ostrze na gardle, ale po chwili odetchnęli z ulgą i zdołali odpowiedzieć. Alicho sprawdził Donnarummę. Ten sam zawodnik w 24 minucie próbował jeszcze raz, był blokowany, ale piłka szczęśliwie wróciła pod jego nogi i druga próba była już skuteczna. 1-0 dla Nicei. Mistrzowie Francji ruszają do odrabiania strat, ale Marcin Bułka znów prezentuje się kapitalnie. Po pół godziny gry świetnie zatrzymał strzał Dembele. Po chwili próbę ponowił Mbappé. Polak znów górą, ale w przypadku Dembele się udało i w 44 minucie mamy remis. Jeszcze przed przerwą gospodarze próbują wrócić na prowadzenie. Znowu Alicho, nieskutecznie, ale jeszcze raz do gospodarzy uśmiecha się szczęście. Moffi dobija i jest gol do szatni. Zobaczymy, jak to wpłynie na przebieg drugiej połowy. Nicea dalej atakuje, za nami godzina gry, rozegranie w polu karnym, Boga przyjął, spokojnie uderzył i podwyższył na 3-1. Gospodarze prowadzą pewnie, PSG naprawdę zaczyna mieć kłopoty. Mbappé próbował jak mógł, ale na Bułkę w tym meczu po prostu nie ma mocnych. Polak przeciwko PSG aktywuje chyba jakieś specjalne umiejętności. To minuta 78. Boga wystartował do długiego podania, zostawił piłkę Moffiemu, a ten zgarnął ją i pewnie ustrzelił dublet. Co tutaj się dzieje? PSG, które nie przegrało 13 kolejnych spotkań, teraz kompromituje się w Nicei. To jeden z wielu przykładów na to, jak Liga Francuska w tym sezonie jest nieprzewidywalna. W drugim hicie Marsylia na to wszystko odpowiada, choć dała się zaskoczyć przed samą przerwą, po zmianie stron odrobiła straty i ograła Lille. Katastrofa, jeśli chodzi o trzecie dobrze zapowiadające się spotkanie. Przy okazji wizyty Lyonu w księstwie nie uświadczyliśmy bramek. Grad natomiast posypał się w Hawrze. Mimo przewagi dwóch goli ostatecznie Reims zdołało dojść do wyniku 3-3. Toulouse znów grabi bogatych, tym razem jej ofiarą padło Lens. Warto zwrócić uwagę na coraz lepszą formę Montpellier, które tym razem wygrało z Lorient. Mikautadze zapewnił ważny triumf Metz. W Rennes gol stadiony świata. Del Castillo w 79 minucie zdjął pajęczynę z okienka, ale na nieszczęście gości rywale zdążyli wyrównać. W Clermont natomiast kuriozalne sceny. Oto jak padła pierwsza bramka, trudno stwierdzić, co tu się w zasadzie wydarzyło. Tak natomiast doszło do wyrównania, a zdawało się, że takie rzeczy tylko w Ekstraklasie. W zasadzie to właśnie Liga Francuska jest w tym sezonie równie nieprzewidywalna co nasza rodzima. Po czterech kolejkach na pierwsze miejsce wróciła Marsylia, Montpellier i Toulouse zbliżyli się do szóstego Lille, które z kolei znów wpada w dołek formy. Coraz niżej Reims, Metz wydostało się spod kreski, zaś miejsce w strefie spadkowej pierwszy raz od pierwszej kolejki zajęło Lorient. Kalimuendo sam za plecami Mbappé. Po długiej nieobecności za sprawą dubletu przeciwko PSG na dziewiątym miejscu pojawił się Moffi z Nicei. Oprócz Ramosa 8 goli ma czterech innych zawodników.
Starcie na podium Bundesligi. Bayern gra u siebie z Wolfsburgiem. Na gości szczególnie liczy RB Lipsk, ale sam Wolfsburg ewentualnym zwycięstwem może doścignąć mistrza. Od początku rusza odważnie, Paredes pierwszy sprawdził Neuera. W 27 minucie próbował odpowiedzieć Coman, bramkarza w tej sytuacji wyręczył Jens. Tuż przed przerwą kolejna próba gości z niemal tej samej pozycji, tym razem Arnold. Neuer znów sobie poradził. Zawodnicy Wolfsburga jakby nie widzieli innego sposobu na zdobycie bramki. Jako kolejny po długim rajdzie strzelał Behrens. To ewidentnie nie działa. Były gracz Unionu się jednak nie poddaje. W 70. minucie urwał się obrońcom, wreszcie wymyślił coś innego, przerzucił piłkę nad Neuerem i w ten sposób wreszcie się udało. Wolfsburg prowadzi w Monachium i rzeczywiście jest blisko niespodzianki. Bayern nie zareagował, a w wyrównaniu mogło dopomóc jedynie szczęście. Bomba Goretzki w ostatniej akcji odbiła się jednak od słupka i skromne 1-0 dla gości utrzymało się do ostatniego gwizdka. Tymczasem RB Lipsk nie wykorzystał tego potknięcia i tylko zremisował w Berlinie. Z wyjazdu do Kolonii ze spuszczonymi głowami wrócili aptekarze. Borussia Dortmund, którą przed tygodniem pokonali, uporała się z Augsburgiem dzięki dwóm golom Malena. Eintracht wymęczył wygraną z Heidenheim. Stuttgart wraca do formy i pewnie pokonuje Freiburg. Takim samym wynikiem zakończył się mecz Darmstadt z Borussią Mönchengladbach. Brajan Gruda z dubletem, ale Hoffenheim wyrównuje rzutem na taśmę. Remis także w meczu Bochum z Werderem. Bayern i Wolfsburg po 47, RB Lipsk jedno oczko mniej. Czołową czwórkę dopełnia Borussia. Köln uskutecznia ucieczkę od strefy spadkowej. Po tej kolejce wydostał się z niej Darmstadt, pod kreską zatem Union Berlin. Cała czołówka klasyfikacji strzelców ma już 10 bramek i więcej. W tej serii gier do bariery dobili Malen i Skarke. Tak jak we Francji, lider ze znaczną przewagą, ale nieco się zatrzymał. W Hiszpanii siłą rzeczy wybór pada na Gran Derbi. Sevilla i Betis nie stanowią w tym sezonie o sile La Ligi, ale po jesiennym meczu w stolicy Andaluzji mamy bezkrólewie, więc przynajmniej te kwestie teraz wyjaśnijmy. Zaczynamy natychmiast, bo już w pierwszej akcji obrona gości rozłożona na czynniki pierwsze i do siatki trafia Suso. Fani na Pizjuan uradowani, może właśnie przewaga własnego terenu zdecyduje o tym, kto dziś wygra. W 25 minucie strzałem z kilku metrów odpowiada Willian Jose, Nyland instynktownie odbija. Pod koniec pierwszej połowy prawą flanką urwał się Jesus Navas. Idealnie dośrodkował do wbiegającego Ocamposa, ale bramki nie ma. Golkiper swoim wyjściem dobrze skrócił kąt. Do przerwy utrzymał się wynik 1-0. W drugą odsłonę, tak samo jak w pierwszą, przebojowo wchodzi Suso. Tym razem sam pomknął ze środka boiska i spokojnie trafił na 2-0. Hiszpan bohaterem Sewilli, jego dublet zbliża gospodarzy do wygranej. Betis miał swoje okazje, wręcz bardzo dobre, ale jeszcze lepiej między słupkami spisywał się Nyland. W 87 minucie Suso mógł postawić kropkę nad i. Hat-trick byłby świetnym ukoronowaniem jego występu, ale po tej próbie bramka nie padła. Gran Derbi dla Sewilli, pewny triumf gospodarzy.
Athletic Bilbao przegrywa, Baskowie w marnych nastrojach wracają z Galicji. Dublet Aspasa w końcowych 10 minutach załatwił sprawę. Na popisy Hiszpana wreszcie odpowiedział Rafinha i zagwarantował Barcelonie wygraną z Getafe. Real triumfował na Majorce po dwóch trafieniach Viniciusa. Almeria pewnie pokonała Cadiz i utrzymała się w czołówce, może jednak wcale jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Podział punktów między drużynami z miejsc 5 i 6. Gole padły w odstępie kilku minut. Coraz ciemniejsze chmury nad Metropolitano, Atletico pokonane przez Franjirrojos. Valencia rozbiła Osasunę, Deportivo Alaves uległo Gironie, Granada była blisko triumfu, ale tylko zremisowała z Las Palmas. Doskonale wiemy, jak potoczyły się w rzeczywistości losy Almerii. Tutaj widzimy pewien urok symulacji, bo na 12 kolejek przed końcem ta ekipa do spółki z Barceloną i Realem jest już pewna utrzymania w lidze. Atletico zsunęło się na 9. pozycję. Pierwszy raz od początku sezonu Granada nie kończy kolejki jako ostatnia w tabeli. Tak jak w Serie A, dwóch zawodników na szczycie klasyfikacji strzelców. Aspas dogonił Rafinhę. Spośród czołówki oprócz dwóch wymienionych w tej kolejce strzelał tylko Kubo. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.